Aktywiści z tej grupy e, Ostatnie Pokolenie e, no, oblewały zupą Monelizę i, i tym przyklejały się do, e, do, do, do asfaltu. Co, co idzie za takim, za, za, za takim jakby otumanieniem, zacietrzewieniem?
Jebani aktywiści znów chcą zabłysnąć w sieci. Słuchasz rano w T V jak kolejny pierdoły bredzi. Chcę słuchać V osiem ryki, nie kurwa elektryki. Pseudoekologia, propaganda, przepalone styki. To jedna wielka kontrowersja, pseudonim Picasso. Mówią, co nam nie wolno, sami robią, co chcą. Unia kiedyś zbawienie, dziś jedna wielka mafia. Kiedyś to dla nas będzie wyłącznie koniec świata. Sportowe bryki chcą robić z litrówki. Na rynku e-paliwo, kolejne zwykłe siki. Kiedyś wymysłów nie było, ludzie dłużej żyli. Ekolodzy co chuja wiedzą o ekologii. Greta, słuchaj młoda, o życiu pojęcia nie masz. Siesz globalny ferment, światu nie pomagasz. Bądźmy wszyscy zieloni, taka wchodzi teraz moda. Jedyna zieleń, co mnie jara, Green Sabre z G T A.
No a co to za silnik? Ano dwa J Z. dwa J Z oznacza, że jest zajebisty. Podwójnie.
Zakaz spalinówek, drogą do braku wolności. Wyjebany jadę czym chcę, ej palcie gumę. Euro trzy, euro cztery, pięć, sześć, siedem. Restrykcje, które są pierdolonym memem. Nie żeby hejtował elektryki, każdy ma wybór. Ej chwila, no właśnie, jaki kurwa wybór? Chcą przejmować kontrolę nad śmiertelnikami. Co robisz, czym jeździsz, Unia wisi nam nad głowami.
Ej, czaisz? Wisi nam nad głowami. Ej, czaisz?
Kowalski ciągle zapierdala, by spełniać ich zachcianki. Tymczasem dają się we znaki, funduszów braki. Cieszmy się z gotówki, póki nie zniknie jak wolność. Ja już teraz się boję, co będę przeżywał na starość.
Ta, co będę przeżywał na starość.
Chcą ograniczyć loty samolotami, to zniszczy planetę, głoszą przed nami. Ci sami latają odrzutowcami, odrzutowcami, tłumacząc się konferencjami.
Ta sama hipokryzja, co mówiłem w każdym możliwym odcinku i powtórzę dzisiaj, gdzie taka Greta, czy taka nasza polska Greta zapierdziela, wiecie, co chciałem powiedzieć,
Nie będę mówił jak.
na szczyty klimatyczne wraz z innymi eko e, guru, samolotami, które zostawiają gigantyczny ślad węglowy. Gigantyczny. Gigantyczny, bo oni pogadają o ekologii.
To były dwie zwroty czystej, brutalnej prawdy. Nabicie wszelkie wątpliwości rozwiały. Wniosek jest tylko jeden, zrozumiały i prosty. Wyjście z Unii? Wciąż temat kontrowersyjny. Ja tu szczerze nawijam, bo istnieje wolność słowa. Nie zgadzasz się ze mną, cóż, twoja brocha. Jak przy covidzie, wyłącz T V, włącz myślenie. Co dalej będzie z nami, tego sam Bóg nie wie.
Ej, tego sam Bóg nie wie.
Dexter. Dexter.